Bo Polska przez długi czas się bardzo centralizowała, prawda?
I tutaj i wszystko się centralizuje. Zobacz, że to są mhm. wszystko zjawiska, te zjawiska centralizujące, te kapitały, one jakby są obecne wszędzie w gospodarce. My jakby idziemy do Dom Development, kupujemy mieszkanie w Dom Development, idziemy do wielkiego banku typu P K O B P po kredyt i gdzieś tam powiedzmy sami narzekamy na drogie, na drogie mieszkania, na drogie kredyty, a sami jakby swoimi poczynaniami monopolizujemy rynek, powodujemy y, alokację tych kapitałów w obrębie jakichś tam przeogromnych grup finansowych, więc jakby sami potęgujemy, narzekamy na problem, gdzie właściwie sami moglibyśmy zacząć od siebie ten problem rozwiązywać.
Mhm. Mhm.
Nie musimy kupować od dużego dewelopera. Możemy kupić od małego dewelopera, który buduje gdzieś tam w Józefosławiu albo buduje w Kłobucku, wziąć kredyt w banku spółdzielczym, który finansuje tego dewelopera, a gmina ma możliwość chociażby, nie wiem, wprowadzenia jakichś tam ulg podatkowych dla
Dokładnie.